Witamy na drugim meczu ćwierćfinałowym fazy play-off przez trenera Andrzeja Sidorienkę. W bramce Denis Pierewoszczykow z numerem 59. My czekamy na pierwszy krążek i rozpoczynamy mecz numer 2. Się rozmieścić w tercji przeciwnej drużyny, a tymczasem w wczorajszym spotkaniu wyglądało to trochę tak, że 5 na 5 krakowianie radzili sobie lepiej niż 5 na 4, chociaż po raz kolejny krakowianie wygrywają wznowienie, można szybko to rozegrać. Gula ma dużo miejsca i wykorzystuje to Jiří Gula. No powiem szczerze, że zdumiony jestem, że takiemu hokeiście Tyszanie zostawiają sporo przestrzeni na to, aby mógł huknąć z dystansu, tak jak doskonale potrafi to zrobić Jiří Gula, który otwiera wynik tego spotkania. Cichy do Aleksa Szczechury. Szczechura, mamy wyrównanie! A ja mówiłem o tym, że wszystko z łapaczką Denisa Pierewoszczykowa jest w porządku i teraz trochę stają mi w gardle te słowa po tym, co zobaczyłem przed chwilą. Aleks Szczechura zdobywa bramkę wyrównującą. Bodrow ma Ismagiłowa obok siebie i groźnie pod bramką Fucika. W środowej batalii, chociaż o tym może za chwilę, bo teraz przed doskonałą rozgrywają to wszystko, chociaż nie w tym momencie Jacenko i mamy akcję 2 na 1, Fiofanow z lewej strony, Fiofanow dobitka i 2-1. GKS Tychy prowadzi w 16 minucie 40 sekundzie 2-1 z Comarch Cracovią na jej terenie. Szymon Marzec z asystą, choć się nie zdecydował się na wykorzystanie Fiofanowa, ale my rozpoczynamy. Andruje z prawej strony Taflis, niezłe podanie Dudasza, ale Worobiow i teraz wrzutka pod bramkę Fucika. Mówiąc brzydko, siedzą na rywalu krakowianie, może teraz Brinkus. Przystępujący z jej strony do walki o krążek Filip Starzyński będzie starał się utrudnić zadanie wywalczenia krążka, ale świetnie po raz kolejny przekładają wygrane wznowienie w strefie ataku krakowianie i zdobywają bramkę, konkretnie Jewgenij Popidicz. Ależ precyzyjne było to uderzenie. No i palce lizać, jaka bramka. Worobiow i ta walka jednak mu się nie udaje i mam wrażenie, że krążek odbił się od poprzeczki. Ale także Rosjanin się w tym momencie pomylił. Dobrze wypatrzony Szczechura przez Mrocili. Ale to wszystko udaje się tylko połowicznie, chociaż fatalny błąd Smirnowa i jak wykorzystają to krakowianie.
Pojawia się czwarty atak, jeżeli chodzi o krakowską drużynę. Zablokowany tę trzecią tercję. I zaczynamy. Tyskiej drużyny, chociaż teraz krakowianie starają się wykorzystać to zamieszanie pod bramką Fucika i dezorganizować zagranie krakowskiej drużyny, ale ruszają Tyszanie 3 na 2, Galant i w ostatnim momencie wolnego w Permie. Szełdakow z dystansu. Myśli Rosjanin, zagrał z wykorzystaniem bandy do Erika Niemca i teraz ale Ismagiłow groźnie tam pod bramką Fucika. No. To teraz Czamango właśnie uruchomił Popiticza, ten w zejściu. Jacenko i Smagiłow. Czasem Jacenko, znakomite przejęcie krążka, Fucik jeszcze staje na wysokości zadania, ale dobitka. I chyba mamy bramkę. Sędzia wskazuje, że jest trafienie numer 3 dla Comarch Cracovii. Ja szczerze mówiąc nie jestem w stanie powiedzieć, co tam się wydarzyło pod bramką tyską, bowiem w pewnym momencie zagęściło się tam na tyle. Chyba Sołowiow zawodnikiem, który wepchnął krążek, chociaż drużynę z Krakowa, ale może nie uprzedzajmy faktów, bo tutaj Cichy niesygnalizowanym zagraniem swoimi kijami. Ismagiłow, zagranie do Bodrowa, Bodrow z objazdem bramki, jeszcze dobitka Ismagiłowa i to jest trafienie na 4-2. Tak więc już na pewno kamień z serca krakowskim kibicom zaczyna spadać. Choć oczywiście jeszcze pozostały tu 4 minuty bez 4 sekund. Czas już tylko 45 sekund. I dobitka, ale Denis Pierewoszczykow mrozi krążek, a ja nie wiem, czy nie będziemy mieli tutaj walki, bowiem na to ochotę chyba ma Martin Dudasz, który już sprowadza do parteru Bartłomieja Jeziorskiego. No i tutaj kary na pewno się posypią. I czy kanadyjskiego obrońcy Galant jeszcze raz i 10 sekund. Michael Cichy i miałem wrażenie, że gdzieś tam od maski Denisa Pierewoszczykowa odbił się ten strzał. Kończy się ta trzecia tercja, kończy się kara Czamango oraz Żełdakowa. Kończy się mecz. 4-2 wygrywa drużyna Comarch Cracovii, która zdecydowanie lepiej zaprezentowała się w końcu w tej drugiej tercji oraz w trzeciej.